Pracownia audiobooków. Posłuchaj tej historii przedstawia Marcin Kuźma. Kto liczy lata? Czyta Aneta Kosno. Trzymała w dłoniach starą kopertę. Ile lat minęło od ich rozstania? Nie wiedziała tego. Kto by liczył te lata? Wtedy były inne czasy. Rodzina nie pozwoliła jej na ślub z ubogim, roztargnionym szewcem i wybrała dla niej rzeźnika o dwadzieścia lat starszego od Racheli. Dobrze pamiętała ich ostatnie pożegnanie. Powiedziała mu, że ich plany już nie mają żadnego znaczenia i że widzą się ostatni raz. Płakał i ona również płakała. Błagał, żeby z nim uciekła, ale nie mogła się zdobyć na taką odwagę. Nie chciała go nawet słuchać. Miała już wychodzić, ale zatrzymał ją, rzucił się do biurka i przez dłuższą chwilę pisał do niej list. Położył go na stertę papierów na stole i jeszcze raz spróbował namówić ją do ucieczki. Ponownie się nie zgodziła. Włożył list do koperty i podarował go ze słowami: jakbyś zwątpiła w miłość, przeczytaj go. Długie lata nie miała odwagi otworzyć listu. Zdążyła przez ten czas urodzić dzieci, odchować wnuki i pochować męża. Kiedy została już sama w Polsce, skorzystała z propozycji córki i przeprowadziła się do niej, do Tel Awiwu. W trakcie przeprowadzki znalazła tę kopertę. Dni jej młodości stanęły przed oczami, przysłaniając świat łzami. Rozejrzała się, czy nikt na nią nie patrzy, i otworzyła list, żeby przeczytać słowa kochanka z innej epoki. Mleko, chleb, dratwa, wosk. Westchnęła ciężko. Roztargniona pierdoła pomyliła kartki. Powiedziała do siebie, drąc list na drobne kawałeczki. Spodobało Ci się to opowiadanie? Sprawdź też inne dostępne na moim kanale.